Siemaneczko wszystkim, witam Was na kolejnej wyprawie Fisch Team J D. Dzisiaj wybraliśmy się nad y, rzekę Maas w Holandii, dokład-, dokładnie Velden, y, niedaleko Venlo. No i co, zostajemy na noc. Y, znaleźliśmy sobie y, te dogodne miejsce tutaj do wędkowania. Jest nas trzech. Jest Adam, y, pan Edek. No i co? No i liczymy dzisiaj na jakąś rybkę. W dzień będziemy łowić na y, białoryb, leszcze, płoć. A wieczorem przerzucimy się po prostu na y, drapieżnika, czyli sandacz, szczupak. No i tak, zaczynamy. Nie będę owijał w bawełnę. Zaczynamy naszą przygodę wędkarską. Zapraszam Was, oglądajcie. Pozdro! No i tak tutaj się rozstawiliśmy. Ja dwie wędki. Jedną na leszcze, drugą na sandacza. Tutaj pan Edek również. No Adam, Adam tam będzie dzisiaj łowił typowo sandaczowo. No i mamy tutaj rozstawiony namiot na noc, ogrzewanie. No i tak to tutaj wygląda. Dzisiaj tutaj ludzi jest tak, choćby odbywały się zawody wędkarskie. Z tamtej strony pozajmowane trzy cztery stanowiska. No, nam przypadło tutaj to miejsce, było wolne i też yy, czekaliśmy na to, żeby mieć dogodne miejsce, żeby w trzech tutaj się zmieścić. Tam dalej jeszcze są miejscówki fajne. No i co? No i wędkujemy, moi drodzy. Cała noc przed nami, pół dnia. Może coś złowimy. No i tak, mamy pierwszą rybkę, sandaczyk. Malutki. Na co się skusił? Oczywiście na białego oraz czerwonego robaka. A, taka rybka.
Wypuszczamy do wody. Co mamy tutaj?
Ty włączyłeś już?
No, krabik. Na czerwonego robaczka podpięte dwoma białymi. No i co? Nie ryba, ale sztuka się liczy. O, autostrada na niebie dzisiaj się zrobiła. Z Belgii. Na to testuję. Tutaj kolega złowił pięknego sandacza. Gratulacje.
I do wody.
I do wody. Polać go wodą. Sandaczyk. Tutaj rączka dla porównania. No zaprezentuj go ładnie. Waleczny. Waleczna bestia. O. O, piękna bestia. Taki sandaczyk. Z Maas. Sandacz z Maas. Piękny. Gratulacje. Mamy godzinę dwudziestą. Jest ciemno. Świetliki założone. No i co? Łowimy rybki. Kolega tam złowił dwa sandacze. Ja złowiłem sandacza i oczywiście kraba. No i co? Nocka przed nami. Zapowiada się ciekawie. Zapraszam Was, oglądajcie do końca. Zachęcam wszystkich o pozostawienie łapki w górę, subskrypcję kanału, jeśli nie subskrybujesz. I lecimy. Patrzcie, Adam tutaj złowił leszcza. Nie żeby nie było.
Ty i całkiem ładny, nie? O!
O. No gratulacje! E, i na nową wędkę dzisiaj.
Dokładnie.
Tak, nowy kołowrotek, nowa wędka.
Polska. Mikabo, czy jak to się nazywa ta firma?
E. <laughs> Mikado, Mikado, Mikado.
Bez reklamy. Bez reklamy.
Bez reklamy, tak jest.
Tu jest. Ty, ale puściło, ty, ale pu ty, popuścił, nie?
Haczyk popuścił, no. Popatrzcie. Dziewiąta, dwudziesta pierwsza. I
Na czerwono, na czerwonego poszło.
na czerwonego?
No.
A to może coś się ruszy dzisiaj.
No.
Dzisiaj z rana oto taki kolejny osobnik krab. <laughs> Także łowimy zamiast sandaczy to kraby.
A to